Bad boys, bad boys, what you gonna do? Hehe, zobaczcie. Porszawy. Jestem pod salonem Porsche, ale to nie to mieliśmy nagrywać. Idziemy tam na komis, zaraz zobaczymy ceny, ale tutaj stoją stare Carrery dziewięćset jedenaście, rzadki widok, piękne auto. Zaraz pójdziemy na komis, zobaczymy, co tam jest i po ile, ale nie mogłem się oprzeć, żeby tego nie nagrać. No, fajne. Fajne i chyba wolałbym niż takie Carrera stara. Powiem wam, że ceny za te stare Porszawy tutaj już powoli wystrzeliwują tak w kosmos. No, możecie dawać łapki w dół, wcale mnie to nie zniechęca. Lecimy zobaczyć ceny, póki widno. Także mam paru już zagorzałych łapkowiczów w dół. Także daję wam kolejny powód do łapkowania. Macie kolejne nagranie. Możecie się zemścić za to, że wasza żona nóg nie ogoliła. Hehe. No. Asterka. Asterka dziesięć tysięcy euro, jeden sześć C D T I, piętnasty rok, sto dziesięć koni, manual z nowym T I F-em, dziewięćdziesiąt pięć tysięcy przebiegu. Tu są auta z małym przebiegiem, także ceny nie będą niskie. Kolejna Astra trzy sześćset dziewięćdziesiąt, sto dziewięć tysięcy przejechany, dwa cztery rok, sto pięć koni, jeden sześć, manual, z T I F-em pierwszy, dwudziesty pierwszy, sto dziewięć tysięcy przejechane, trzy sześćset dziewięćdziesiąt. Tu jest trochę więcej miejsca, więc tak mogę. Auta generalnie u niego wyglądają tutaj ładnie. pięć osiemset dziewięćdziesiąt za Coopera Cabrio.
Rocznik piąty, dziewięćdziesiąt koni, jeden sześć, sto jedenaście przejechane w manualu, piąty, dwudziesty pierwszy przegląd. Golfik dwa sześćset dziewięćdziesiąt, trzy sześćset dziewięćdziesiąt, przepraszam, za czwórkę. Też bardzo ładnie wygląda. dwa tysiące trzeci rok, siedemdziesiąt pięć koni, jeden cztery. Manual, sto trzydzieści sześć przejechane w benzynie, dwunasty, dwudziesty przegląd, czyli do końca roku. Za Golfa ponad trzy tysiące euro. W najsłabszej wersji jeden cztery. Smart cztery siedemset dziewięćdziesiąt, rok ósmy, siedemdziesiąt jeden koni, dziewięćdziesiąt dwa tysiące przejechane w automacie z nowym przeglądem, jeden zero pojemność. Opel Karl sześć siedemset osiemdziesiąt, piętnasty rok, siedemdziesiąt pięć koni, jeden zero, czterdzieści sześć tysięcy przejechane w manualu z nowym przeglądem. K. Mały, zgrabny samochodzik dla jakiejś fajnej dziewczynki drobnej. Sympatyczny. Taki K. Na aluskach nawet fajnie wygląda taki bączek. Cena cztery osiemset dziewięćdziesiąt, rok jedenasty, sześćdziesiąt dziewięć koni, tysiąc dwieście pięćdziesiąt pojemność, czterdzieści osiem przejechane. Manual z nowym przeglądem, jedenasty rok, cztery osiemset dziewięćdziesiąt za K. Roomster, Skoda sześć siedemset dziewięćdziesiąt, dziewiąty rok, osiemdziesiąt osiem koni, jeden cztery, dziewięćdziesiąt trzy tysiące przejechane w manualu z nowym T I F-em. Opelek Meriva pięć sześćset dziewięćdziesiąt, dziewiąty rok, sto pięć koni, jeden sześć, sześćdziesiąt osiem tysięcy przejechane w manualu z nowym T I F-em. pięć sześćset dziewięćdziesiąt za dziewiąty rok.
Asterka w kombi pięć siedemset dziewięćdziesiąt. Dziewiąty rok, dziewięćdziesiąt koni, jeden cztery, osiemdziesiąt jeden przejechane w manualu, benzyna, piąty dwudziesty pierwszy przegląd. Jeżdżą mu tu za plecami. Niedziela, zamiast spacerować, to oni kurde jeżdżą. Mogliby trochę się odchudzić albo coś. Kaszkaj. Kaszkaj, słuchajcie. dziewięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt, jedenasty rok, sto pięćdziesiąt koni, dwa litry w dieslu, sto czternaście przejechane w manualu z T I F-em. dziesiąty dwa tysiące dziesięć, chyba mu się coś pomyliło. Mercedes C-klasa, Pardi Mercedes. Polecam kanał ponownie. No, dowiecie się tam, co was może wszystko spotkać w tych Mercedesach nowszych. Możecie się zdziwić grubo. jedenaście czterysta dziewięćdziesiąt, trzynasty rok, sto trzydzieści sześć koni, dwa dwa, diesel, sto tysięcy przejechane z nowym T I F-em. trzynasty rok, sto trzydzieści sześć koni, sto tysięcy przejechane, jedenaście czterysta dziewięćdziesiąt. Auto ładne, mi też się podoba, ale szczerze powiedziawszy, na tyle aut, co miałem i różnych wynalazków, tego się boję. sześć dziewięćset osiemdziesiąt za Fiata pięćset, trzynasty rok, sześćdziesiąt dziewięć koni, pięćdziesiąt trzy przejechane, manual. O T I F-ie nic nie napisał. Golf piątka, Golf piątka cztery osiemset dziewięćdziesiąt, jeden cztery, ósmy rok, osiemdziesiąt koni, sto dwadzieścia dziewięć przejechane z nowym przeglądem. Kolejna piątka, trzy dziewięćset dziewięćdziesiąt, czwarty rok, siedemdziesiąt pięć koni, jeden cztery, sto dwadzieścia cztery przejechane z T I F-em czwarty, dwudziesty pierwszy w manualu. I Omega. Słuchajcie, ładna Omega, w ładnym stanie, niepognita.
Za Omegę trzy siedemset dziewięćdziesiąt, dwa tysiące drugi rok, sto czterdzieści cztery konie, dwa dwa, dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy przejechane w manualu z nowym T I F-em Omega. trzy siedemset dziewięćdziesiąt, sto tysięcy przebiegu za, w Omedze i bez rdzy. Słuchajcie, Omka, duże, wygodne, Ibiska, Seat cztery sześćset osiemdziesiąt, rok dziewiąty, sześćdziesiąt dziewięć koni, sto jedenaście przejechane, benzyna, dziesiąty, dwudziesty T I F, manual, Astra bez ceny, Mercedes C W dwieście trzy w ładnym stanie, cena sześć dziewięćset osiemdziesiąt, rok dwutysięczny, dwieście osiemnaście koni, trzy dwa, benzyna, dziewięćdziesiąt pięć tysięcy przejechane w automacie z nowym T I F-em. W ładnym stanie. Kliówka. <laughs> Ktoś ją trochę tutaj fantazja widzę kogoś poniosła te koła. Ospolerowanie trzy tysiące osiemset, nie, trzy tysiące sześćset dziewięćdziesiąt, przepraszam. Rok siódmy, sto jedenaście koni, jeden sześć, sto dziewiętnaście przejechane, czwarty, dwudziesty przegląd w manualu. No, ktoś miał chyba szybkich i wściekłych za dużo oglądał. Jakby to R S jeszcze było. Corsa dwa trzysta dziewięćdziesiąt trzeci rok, pięćdziesiąt osiem koni, jeden zero, sto tysięcy przejechane, piąty, dziesiąty T I F, coś chyba mu się też znowu pomyliło. dwa trzysta dziewięćdziesiąt za Corsę. Kolejna Corsa tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt, dwa tysiące jeden, siedemdziesiąt pięć koni, jeden dwa, sześćdziesiąt sześć tysięcy przejechane w manualu z nowym przeglądem, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt za dwa tysiące jeden rok Corsę. Tam z tyłu stoi ładna Tigra, nie wiem ile ona kosztuje, bo jest bez ceny. Taką Tigrę w przyzwoitym stanie dostaniecie za jakieś trzy i pół tysiąca euro, już można się rozglądać. Micra dwa siedemset dziewięćdziesiąt trzeci rok, osiemdziesiąt koni, tysiąc dwieście czterdzieści pojemność, sto dwadzieścia pięć tysięcy przejechane, benzyna z nowym tifem w manualu Micra. Tu stoi dobre auto i tanie, w ładnym stanie wizualnym. Xsara w kombi, słuchajcie, niegnijące, w ocynku. dziesiąty dwudziesty pierwszy przegląd, dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, dziewięćdziesiąt koni, jeden osiem, sto osiemdziesiąt siedem przejechane, w manualu Xsara jeden osiem, zwykły silnik, ośmiozaworowy, bez szesnastki, niegnijący, pakowny, wygodny, nie ma co się psuć. No i Fox, ostatni na liście i uciekam, ściemnia się, chłodno się robi. Jeżeli nagranie Ci się przyda, spodoba, zobacz inne nagrania, tam znajdziesz praktycznie na moich filmikach wszystko i oględziny samochodu i tak dalej. dwa dziewięćset dziewięćdziesiąt piąty rok, pięćdziesiąt cztery konie, jeden dwa, osiemdziesiąt przejechane, manual z nowym tifem Fox. Tak to wygląda, słuchajcie. Pozdrawiam i do usłyszenia niebawem. Hej!